Tytuł i miniaturę odcinka zapewne już widzieliście, więc zdajecie sobie sprawę z tego, że na moim stole leżą gadżety dla graczy z Allegro i to właśnie dziś przetestujemy je wszystkie. A jako że formalności mamy już za sobą, to pozostały czas antenowy wykorzystamy na interaktywną grę moją z wami, a nawet tutaj z nimi za, za kamerami. Więc uwaga, uwaga, zasady gry są takie. Powiedz mi, jaka jest twoja ulubiona gra, bez podawania jej tytułu. Przemo zaczyna.
Płotka.
Czyli pewnie jakiś symulator ryby, jak nic. Wiedziałem, że się lubicie z rybą, ale że aż tak. Kacpi?
Jarek Pasza, runda nasza.
A, symulator U F C pewnie. No, nieźle, nieźle. To teraz ja? Team! Gdzie team? O, aż mi flashbacki z takiej gierki, co kiedyś grałem, wróciły i to właśnie ją mam na myśli. A wy teraz spróbujcie napisać coś związanego z waszą grą w komentarzach, a ja spróbuję zgadnąć yy, dziesięć komentarzy pod tym odcinkiem, w jakie gry gracie. Powodzenia i dobrej zabawy. I dobrej zabawy życzę wam również oglądając dzisiejszy odcinek, więc jeżeli bawicie się dobrze oglądając nasze odcinki, to strzelcie sobie łapeczkę w górę pod tym, bo to jest taka forma docenienia twórcy, ja wtedy się czuję taki doceniony, jestem wam bardzo wdzięczny. A jak chcecie widzieć kolejne odcinki i świetnie się bawić, to zostawcie sobie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, bo wtedy wam się wyświetlą, możecie też złapać trochę fejmu w naszym Hall of Fame, albo jak będziecie z nami długo i wytrwale, to możecie stać się legendami w naszym Hall of Legends. Po gry w legendarnie niskich cenach zapraszam do linku w opisie na G dwa A kropka com, a teraz mamy sporo gadżetów, więc zaczynamy! Wyobraźcie sobie najbardziej klasycznego, stereotypowego, a wręcz generycznego gracza. E, zapomniałbym dodać, gracza dziewczynę, czyli tak zwanego Egirla. Przemo, jaki mógłby być starter pack Egirla? Dawaj!
Komputer, koniecznie z R G B.
Muszą być światełka.
Do tego różowe słuchawki
Z uszkami, tak, m- muszą być uszka.
i basen.
O szczegóły chyba wolę nie pytać, ale ja do tego dorzuciłbym jeszcze ostry, mocny make-up. A zrobienie takiego make-upu to jest sztuka. Ja się wcale z tego nie śmieję, bo to jest trudne. I, i do takiego make-upu to na przykład mamy gadżet. Ten gadżet kosztował nas czterdzieści cztery pięćdziesiąt i może posłużyć oczywiście nie tylko do tego, a są to lampki L E D na lustro, które pozwolą każdemu z was zmienić się w typowego Egirla. No co, nie chcecie? No chcecie przecież, każdy chciałby być takim pięknym, wymalowanym Egirlem. W każdym razie zobaczmy, jak te lampki działają, bo to może być użyteczne nawet tutaj, u nas w studio. Zestaw prezentuje się właśnie tak. Mamy tutaj dziesięć lampek, mamy też kontroler i to jest zasila... zasilane z U S B. Ej, to jeżeli to jest zasilane z U S B, to może nie świecić jakoś super mocno. A przydałoby się takie dość intensywne światło. Czekajcie. Tu mam powerbanka. No i zobaczmy, jak to świeci i co to robi. Albo nie, wiecie co? Najpierw zamontujemy to na lustrze. Moje ryzyko. I na lustrze zobaczymy, jak to będzie świecić. Chodźcie. To jest nasze lustro, tam się odbija Kacpi i nasze lustro, jak widzicie, jest bezlampionowe, a, a ja je wezmę tak uczynię, żeby było lampionowe. Magiczna sztuczka? I wzium, proszę bardzo, spójrzcie na to, stała się magia. Czy światło magicznie zaświeci? Przekonajmy się. Tak w ogóle wyglądam bez dodatkowego doświetlenia. A czy dane mi będzie wyglądać z dodatkowym? Uwaga, o, tu się coś zaświeciło. Czyli, że chyba działa. I naciskam guziczek.
Wow! Ej, dobrze to doświetla. Zrób przemo zbliżenie na moje oko, bo w takich lampkach fajne jest to, że w oku się tak super odbijają. Widać to? Coś tam widać. I widać też, że można tutaj coś zrobić. To jest plusik i minusik. Jak dam plusik, aha, to jest inny ten, to jest mocniej światło, minusikiem słabiej światło, ale ja chcę mocniej. Ale tego światła można sobie też zmieniać barwę. Pyk! I teraz mamy zimne światło. Pyk! I teraz mamy bardzo ciepłe światło, albo pyk, mamy światło mieszane, które mi osobiście bardzo odpowiada i teraz będę mógł sobie tutaj, prawda, make-up pod kamerę robić. Kozackie, bardzo przydatny gadżet w naszym studio. No i też jakbyście chcieli egirlem zostać czy coś. Przyszła pora na gadżet. Dość drogi gadżet, ale jest to gadżet, który pomoże wam zadbać o wasze zdrowie, a jednocześnie nie będziecie musieli przestawać być graczami. Bo wiecie, kiedy gracie jakieś czterdzieści pięć minut przy kompie, to teoretycznie dla zdrowia na jakieś piętnaście powinniście wstać. Ale po co tak wstawać? Tak bez celu? Mam se wstać, żeby wstać? No nie! Dlatego kupiłem to i zapłaciłem za to sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, ale jak ma pomóc, to czemu by nie? Uwaga, uwaga! Co jest w środku? Jest tutaj nie tylko tarcza, ale cały zestaw do darta z dodatkowymi końcówkami, z elektrycznym wyświetlaczem. A co ja wam będę gadał? Ja wam to po prostu pokażę. Otwieramy dalej. O, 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 nie otwieramy dalej, stop. To jest towar, który był wcześniej otwierany. Towar prawdopodobnie albo sprawdzany, albo po zwrocie. Ja strasznie nie lubię dostawać czegoś, co było wcześniej otwierane i generalnie zawsze mnie to denerwuje, więc duży minus dla pana sprzedawcy. Oby tylko działało i żeby się nie okazało, że jest z tym jakaś lipa, bo było drogie! No i dobra, w środku mamy ho, ho, bardzo dużo zapasowych końcówek. Yy, nie wiem, czy to się nazywa trzonki, uchwyty, chyba uchwyty i pióra. Zaraz sobie zmontujemy z tego lotki. Mamy też up, zasilacz, bo to jest elektryczne, instrukcję, która gdzieś wypadła i samą tarczę, która wykonana jest, no powiedziałbym, że tak nawet przyzwoicie, przyzwoicie. Są też te wyświetlacze. Okej, no to składamy lotkę, podpinamy tarczę i patrzymy, czy działa. Ale te, o, ten zestaw jest, o, naprawdę, naprawdę bogaty. No i tak właśnie wyglądają zmontowane lotki. Są tutaj cztery komplety, a myślałem, że będą trzy. Dodatkowo bardzo dużo końcówek i zestaw do montażu, z którego nie skorzystamy, bo spróbujemy zamocować tą tarczę na taśmie. Może do naszych drzwi? Może się uda? Spróbujmy. Folia bąbelkowa, wow. Dwustronna taśma przyklejona, ta taśma trzyma podobno nawet do stu kilogramów, więc myślę, że naszą tarczę też powinna i zamocujemy sobie ją na drzwiach. Proste jest?
No, mam nadzieję.
Oby, bo ciężko będzie to odkleić. No ej, to już się trzyma, patrz! Kozacko! Nie spadnie! No to co? Czas rozegrać partyjkę. Tylko jeszcze musimy tarczę podłączyć. Sekundka. Dobra wiadomość, tarcza ma dźwięk. I to epicki. Natomiast gorsza wiadomość jest taka, Że ten dźwięk jest po niemiecku. Ta tarcza będzie do nas gadała po niemiecku i nie umiemy za cholerę tego zmienić, ale umiemy za to ją ustawić. Wybieramy sobie tryb na trzech graczy. Tak, dry, dry, dziękuję, dry poproszę. I dajemy sobie start. I w ten właśnie sposób pierwsza osoba, czyli ja, jest gotowa do rzutu. Tu mamy naszą linię do rzucania. Przemo, kręć mnie jak rzucam, kręć mnie jak was rozwalam. I zagramy sobie partyjkę po trzy rzuty dla każdego. Ja, Przemo i Kacpi. Uwaga, liczymy punkty i lecimy. Rzut numer jeden. Uuu! Blisko środka, ale szósteczka. Rzut numer dwa. Ajajaj. Ile tam wyszło? szesnaście. sześć, szesnaście. I znowu sześć, czyli łącznie mam dwadzieścia osiem punktów. Dobra, Przemo, zmiana. To, to jest następny gracz, widzowie. Ło, jaki szybciutki. Wow, wow. Pół.
siedemnaście, a już chyba cię rozwaliłem.
Nie. To ile masz punktów łącznie, Przemo?
pięćdziesiąt pięć, tak.
Uuu, pięćdziesiąt pięć punktów. Spójrzcie na tego Przemora. No i to jest nasz gracz Dry. Pół. Ale luzak. Pół. I rozwalił lotkę, rozpadła się na dwie części.
Ajaja!
O.
czternaście.
czternaście punktów dla Kacpra, także miejsce pierwsze zajmuje Przemo, miejsce drugie zajmuje ja, miejsce trzecie Kacpi i mamy też miejsce na kolejny gadżet. Okej, na moim stole leży bardzo specjalny gadżet. Jak widzieliście sami, Przemo wygrał z nami w darty. Moje gratulacje, Przemo. E, e, i, I powiem tak, Ryba ma jednego z naszych switchów, mamy ogólnie dwa switche. Ja mam jednego z naszych switchów, a wiecie kto nie ma switcha? Przemo. Przemo, chodź, otwórz ten gadżet.
O, jaki wspaniały Switch, widzowie. I to jest taki Switch, widzowie.
Bardzo ładny on jest.
Ja miałem takie gierki, jak byłem mały i tu trzeba naciskać i tu się ciśnienie takie tworzy i trzeba te kółeczka na te wieże tak. O.
No, dobra, dobra, Przemo, już wyjaśniłeś widzom, yy, mamy następny gadżet. Widzicie, jak się cieszymy, to tutaj robimy super prezenty wszystkim ziomkom. Każdy dostaje fajne rzeczy. A, w ogóle mamy jeszcze jednego, to będzie dla was, widzowie, na końcu wam rozdam. Jakby ktoś chciał takiego switcha wygrać, luzik. Na moim stole mam piękny zestaw dwóch gadżetów powiązanych ze sobą, za który łącznie zapłaciliśmy sto siedem złotych. Za ten na górze sześćdziesiąt pięć, a za ten na dole czterdzieści dwa. Więc może lećmy od góry. To jest coś, co każdy gracz poszanuje. Uwaga, uwaga! W środku mamy w rozmiarze uniwersalnym kapcie prawdziwego gamera. Ej, właśnie, to w ogóle był gadżet, który postował jeden z widzów na naszej grupie Testerzy Disa, także bardzo dziękujemy. Możecie nam na grupę wrzucać jakieś fajne gadżety, które chcielibyście, żebyśmy zamówili i wtedy będziemy mówili, że to od was w odcinkach i będziemy je zamawiali i testowali i może nawet któreś do was wyślemy. Tymczasem, co do kapciów, ale mięciutkie, ale fafuśne, ale wielkie!
Jak to jest rozmiar uniwersalny, to chyba na Yetiego. Yy, no, w każdym razie mamy tutaj dwa kapcie przypominające troszeczkę konsolkę do gier, taką retro, jakiegoś Game Boya czy coś w tym stylu. Tu mamy napisane over, a tutaj game... Aha, bo jest game over! Co więcej, co do napisów, to mamy napisy również z tyłu. Player one i Player two. Czyli to Player one powinien być... Na... Ej, one są na odwrót zgrzane. Aha, czyli moment, moment. A, no i, no i teraz jest game over i Player one, Player two. W takiej kolejności powinny być mięciuteńkie. Nie, ja muszę przymierzyć. A, albo, albo nie, to zaraz przymierzę. Teraz drugi gadżet, który jest z nimi związany, bo tu mamy coś, w czym możemy chodzić. A tutaj mamy coś, po czym może chodzić prawdziwy gracz. I uwa... O Jezu, to było mięciutkie, a to jest szorstkie, straszliwie szorstkie, ale takie chyba powinno być, bo jak widzicie, jest to wycieraczka również w kształcie pada. Znaczy dobra, tam jest konsola, tu jest pad, no nieważne. W każdym razie też są guziczki. Ej, ale jest naprawdę szorstka. Ojej. O, ojej. No dobrze, no tak, taka powinna być chyba, nie?
Chyba tak.
No to teraz musimy to przymierzyć, a temu znaleźć odpowiednie miejsce. Come on! Po drodze szybka zmiana kapci. H trzy, H trzy. Trafiłem w sufit. Cudownie. Zobaczmy, czy moja syra się w tym zmieści. O, o, o! O kurde! O! Ej, czuję się, jakbym miał na nogach chmurkę. Nie tą z ekipy chmurkę, Przemo. Czuję się naprawdę, jakbym stąpał sobie po chmurkach. Ale są mięciutkie, ale fajne. Spoko wyglądają, nie? Pa, player one, player two, game over. No to teraz miejsce dla wycieraczki. Stara wycieraczka out, nowa wycieraczka in. No i teraz można wchodzić do pokoju, a do pokoju wejdziemy razem z Przemkiem i z Rybą, bo mamy dla was zarąbistą wiadomość. Myślę, że ucieszy wielu z was. Chodźcie. Ty, wiesz co mnie martwi? Że ryba ogląda Breaking Bada i miesza coś w garku i strasznie dziwnie tu pachnie.
Ej, ale wyszło chyba.
Ryba, przestań! Przemo, nie kręć tego! Nie kręć tego, chłopie! Chodźcie do stołu, przy stole wam coś powiemy. No to Przemo, jak już żeś przylos, to powiedz dla widza tą niespodziankę.
No, będziemy nagrywać znowu gry.
A, a, a wiesz co jeszcze będziemy robić, Rybka, oprócz nagrywania gier?
Yy, no, sprzęt recenzować.
Sprzęt recenzować i będziemy robili to w całą trójkę, ale nie na kanale Dis The Game, ponieważ oficjalnie, jako cała trójka, jako cały nasz studyjny zespół dołączamy do kanału Mad Dog Gaming i możecie sobie, tak jak chłopaki w tym momencie, zostawić na tym kanale subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, bo już wkrótce pojawią się tam filmy z naszym udziałem. Link do tego macie w opisie, a my wracamy do naszych gadżetów. Wziumi, to chyba jest najdroższy gadżet tego odcinka, bo kosztował sto pięćdziesiąt dziewięć złotych.
Wait a minute.
sto pięćdziesiąt dziewięć złotych i może ucieszyć gracza, ale nie jednego, a kilku, bo jest to coś, czym może się bawić kilka osób naraz. A w środku mamy...
Coś takiego, malutkie pudełeczko i jak widzicie są tutaj dwa kontrolery, wtyczka do telewizora po H D M I. No i właśnie, otwórzmy to sobie. Jakby ktoś chciał, to to jest model Y dwa Fit dla fit świrów. Ja jestem fit świrem, więc to się idealnie składa. I mamy tak, pierwszy kontroler, drugi kontroler, nawet opisane. Muszę przyznać, że są dość lekkie. Chyba na baterię, tak, one są na baterię, nie na akumulator. W sumie to ma swoje plusy, bo jak się rozładuje, sobie baterię po prostu zmieniasz. No, jeden paluszek wchodzi, niedużo.
Czy to nie jest podobne do kontrolerów Wii?
No nie wiem, no tak wyglądają, pokaż dalej, tak wyglądają te kontrolery, a obok macie kontrolery Wii U. Ocencie w komentarzach, czy według was to jest podobne. I miejmy nadzieję, że będzie podobnie działać, bo Wii U było fajne swoją drogą. Tutaj mamy natomiast tą wtyczkę do telewizora, którą podpina się do H D M I i to jest cały mózg tej konsoli. Tu jest też karta, na tą kartę są wgrane gry i można sobie wgrywać gry dodatkowe i dodatkowo, o, proszę bardzo, fajne! Ej, jest przedłużka do H D M I, jakby ktoś sobie chciał to inaczej jakoś zamontować. No dobra, mamy też jakiś tutaj taki, o, żeby można było sobie to pewnie podłączyć do komputera i wgrywać gry na kartę. Ej, i są te nitki do kontrolerów, tak jak w Wii U, że tutaj sobie można na nadgarstki. No dobra, to sobie zaraz zapleciemy, to podłączamy do telewizora. Chodźmy do telewizora, sprawdźmy, czy to działa. Naszą konsolę wpinamy do wcześniej podpiętej przedłużki i ten kabel U S B jest po to, żeby ona zaczęła sobie działać. I jak widzicie, teraz konsola świeci i szuka padów. No i elegancko, konsolka sobie śmiga, jest dźwięk, jest obraz, tylko jeszcze tego pada trzeba podłączyć. Spróbuję nacisnąć start. O, dobra, pad już jest podłączony i wybrało nam jakieś gry. Myślę, że dość zabawnie będzie grać kontrolerem ruchowym w tenisa. W ogóle to jest fajne, że te pady można też sobie trzymać tak, jakby można było też normalnie grać sobie w gry. Fajne, przyjemne. Wybierzmy tenisa. Start? I chyba tak to powinien... Czekaj, ja założę nadgarstek, żeby nie wypuścić w telewizor. Ej, bo są takie filmiki, nie? W necie, jak ludzie mają jakieś kontrolery ruchowe i robią hedge! Prosto w T V-ka. Ej, puśćmy jakiś.
All I do is throw that ball up in the air, and when I, oh, jeez.
No i proszę bardzo, jest ona, jest on i jestem ja. I, I ja będę grał w grę ruchowo. A mogę tak ruszać? Tak nie mogę ruszać jak coś. To dam start po prostu na pierwszym lepszym torze. I co ja mogę robić, no? A czy ja się mogę ruszać? Co jest? Ej, ja mogę tylko... To ma jeden ruch taki, że ja robię boom? A którym ja? Ja jestem babką, tak? U góry? Nie, czy jestem na dole? Dobra, jestem panem na dole. O nie! No dawaj, mordo, lecisz. Ja mam wrażenie, że ten pad działa jak jeden przycisk i mój ludzik porusza się... Tak, on idzie sam w kierunku piłki, patrzcie, ja nic nie robię. Ja mam tylko zrobić tu taki ten moment uderzenia. Czyli tutaj cała kontrola ruchu polega na tym, że możecie wykonać jedno naciśnięcie guzika, tak jakbyście mieli tylko guzik A pod tym ruchem. Kumacie? Jeżeli ktoś to nazywa kontrolerem ruchowym, to wydaje mi się, że jest to dość mocne nadużycie. Ale zastanawia mnie jeszcze jedna kwestia. Otóż zastanawiam się, czy ta konsola ma szansę funkcjonować jak normalna konsola, żeby tak po prostu sobie grać, bo jak tak, to jest to całkiem okej. Możemy sobie tutaj wybrać jakieś poziomy, weźmy na jakiejś takiej gierce. O, weźmy sobie single player, no i zobaczmy, czy da się normalnie chodzić prawo, lewo. No dobra, no da się chodzić. W dół.
No i zbieramy sobie jakieś eliksirki i to mi przypominało, nie, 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 Bombermana mi to troszeczkę przypomina. Jestem fioletowym dinozaurem, akurat fioletowym, idealnie. Jestem nurbizaurem, patrzcie jak zapieprzam w dwa trzy ekobuście. O, już nie. A, nie, nie, zostaw mnie. No i mnie dojechał. No dobra, powiem wam, że jest to konsola, która przypomina Pegasusa. Da się nią sterować normalnie, więc mamy dwuosobowego Pegasusa. Co więcej, da się tutaj wgrywać gry na kartę, więc pewnie da się tutaj jakieś Mario albo coś. E, oczywiście w wersji darmowej sobie wrzucić. O nie, no znowu mnie pokonał dinozaur. Także nie jest to najgorsza konsola, jeżeli traktujemy to jako Pegasusa dla dwóch osób, ale jeżeli chcielibyśmy to traktować jako konsolę ruchową, to, to nie. Nie nastawiajcie się na to, że to może być konsola ruchowa. Konsolą ruchową nazwać tego nie można. Ale poza tym naprawdę fajna. <clears throat> Przed nami pady zdecydowanie lepszej jakości do konsol zdecydowanie lepszej jakości. Pad od P S cztery, pad od P S pięć oraz mój telefon komórkowy. Jak to razem połączyć i dlaczego chcemy to łączyć? Za chwilę wam wyjaśnię, ale najpierw pokażę wam gadżet, który pomoże nam połączyć ze sobą te wszystkie rzeczy, a raczej gadżety, bo zamówiłem tego kilka. Jedno, drugie, trzecie i czwarte, bo przypadkiem zamówiłem podwójnie, więc dwa będą do rozdania, a dwa mamy do przetestowania, do przetesto-, przetesto-, przetestowania. Jedno do P S cztery, drugie do P S pięć. Zacznijmy od P S cztery. I już wam mówię, co to jest. Otóż jest to uchwyt. A w ogóle zapłaciliśmy za ten do P S cztery dwadzieścia pięć złotych i czterdzieści złotych. Nowsza konsola to wiadomo droższe, chociaż te uchwyty będą wyglądały zapewne bardzo podobnie. No i tak, ten do P S cztery prezentuje się właśnie tak, a ten do P S pięć, ej nie, dobra, ten do P S pięć zdaje się być troszeczkę bardziej quality. Zamontujmy sobie najpierw ten do P S cztery. Jak to się... O, chyba, chyba tak to... A nie! Dobra. To jest taka obejma, którą trzeba zamontować tutaj. Jest idealne wejście na przycisk. Jest też tak, żeby ta, ta konsola dotykowa była tutaj dostępna. O, i to se trzeba zapewne zatrzasnąć. Pyk! Zatrzaśnięte. I mamy też dostęp do złącz, co jest, y, dobrym ruchem, bardzo fajnie wykonane. No a tutaj możemy sobie zamocować nasz telefon na elastycznym takim czymś. O! Zobaczmy, jak się montuje ten telefon. Rozciągam, montuję i telefon zamontowany. Fajnie siedzi, wygodnie w ręce. A teraz sprawdźmy, jak to będzie w przypadku P S pięć. Jeżeli chodzi o system montażu, to jest on absolutnie taki sam, z tym, że ten uchwyt jest troszeczkę większy, bo i tutaj kontroler jest trochę szerszy. Pyk! Klikło sobie, zamontowane. Mamy dostęp do przycisku, mamy dostęp do panelu i mamy również dostęp do gniazd. To można sobie skręcić, żeby nam się tak nie wierciło, co też właśnie teraz uczynię. Teraz możemy sobie zamontować telefon. No i siedzi elegancko. A po co coś takiego robić? Otóż nie wiem, czy wszyscy zdajecie sobie z tego sprawę, ale PlayStation ma super funkcję, że, że można sobie grać na Remote Playu, czyli że konsolę macie w domu. Teraz na przykład połączymy się z konsolą ryby. Pada podłączacie sobie do telefonu po Bluetoothie, co też teraz właśnie zrobię. Dajcie mi sekundę. I proszę bardzo, kontroler mamy podłączony, konsola nam się łączy. To niestety może rzeczywiście zająć nawet kilka minut. I proszę bardzo, podłączone! I w tym momencie konsola, która jest odpalona w domu ryby, ha, jest obsługiwana przez naszego pada i możemy sobie jakąś grę odpalić. Ej, słyszysz? Jest dźwięk.
Mamy dźwięk z konsoli, która, przypominam, jest u ryby w domu i w tym momencie u niego w domu odpalamy sobie jakąś gierkę, na przykład Lego Star Warsy, którą możemy sobie sterować za pomocą przycisku. Wow, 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 tutaj już się akcja dzieje, ej, ryba był w trakcie grania, o kurczę, chyba mu uwalę, bo nie wiem, jak się w to gra. No trudno, no to y, ryba będzie musiał sobie przejść rundę od nowa. Tak czy siak, zdalnie gramy sobie na konsoli, która jest u kogoś na chacie i z PlayStation pięć dzięki temu zrobiliśmy urządzenie przenośne, no bo wiecie, no można by sobie postawić telefon, ale byłoby mniej wygodnie. Teraz mamy coś w stylu PlayStation pięć Switch, to jest naprawdę zarąbiste i ten uchwycik jest zdecydowanie warty swojej ceny. O nie, o nie, o nie, o nie, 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 dobra, przegrałem. Y, trudno, y, ryba, sorry, przejdziesz sobie to od nowa. A dla was, moi kochani, coś mam, bo jeżeli ktoś z was ma P S cztery albo P S pięć, to może załapać się na takie właśnie uchwyty. Dwie inne osoby dostaną. I, I żeby nie było, to ta osoba z P S cztery, która nie ma nowszej konsoli, dostanie <laughs> Nintendo Switcha prawie że oryginalnego w gratisie. O, dokładnie tego, którego mam w rękach. Y, więc co trzeba zrobić? Sytuacja jest bardzo prosta. Już tłumaczę. Po pierwsze, napisz komentarz, w którym zrobisz to, o co prosiłem na początku odcinka, czyli bez mówienia tytułu gry, wytłumacz nam, w jaką grę lubisz grać najbardziej. Po drugie, koniecznie zostaw w tym momencie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, bo rozdawajki na tym kanale są tylko i wyłącznie dla subskrybentów i dzięki temu zobaczysz kolejne odcinki. Po trzecie, zrób screenshota swojego komentarza i wyślij go na tego maila. Więc zapraszam was do subowania i na poprzednie odcinki. Jeżeli dzisiejszy wam się podobał, zostawcie pod nim koniecznie łapeczkę w górę. Na dziś to wszystko. Trzymajcie się ciepło, konsolowe świry. Cześć!